Już mam strój KornasYT, no i co? Chcieliście, więc macie. Dzisiaj jest odcinek właśnie... Zamknij się, Ben. Dzisiaj jak... Jejciu. Dzisiaj, jak widzicie, jest odcinek z Talking Benem, więc oczywiście, jeśli byście chcieli więcej odcinków z Talking Benem, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo naprawdę prosiliście mnie na Instagramie tyle po prostu, żeby nagrać ten odcinek. Akurat to jest stara seria, ale na moim kanale tego jeszcze nie było, więc oczywiście będzie mi rozkazywał w trakcie gry, więc już przechodzimy do starcia solo. Oczywiście trafimy nową postać Asha. No i co? Przechodzimy do starcia solo i ja sobie do Bena zadzwonię. Dobra. Cześć, Ben. Okej. Dobra. Czy mam pokonać tego Rico, Ben? Czy mam pokonać tego Rico, Ben?
Yes.
Chodź tu, dobra. Ben tak powiedział, więc tak robimy. I tak. Czy mam to zebrać? Aha, czyli nie. Okej. Czyli... Aha. Czy mam użyć... Czy mam bez sensu rzucić super atak w krzaki? No ty... Dobra, nie śmiej się, akurat to ci wyszło. Czy mam zniszczyć tą skrzynię? Naprawdę nie mogę? Nie! A! Okej, czy mam te dwa Power Cube zebrać? Uff, naprawdę nie mogę. A mogę tego Poco pokonać? No, nie, nie, nie. No nie, spadamy. Dobra, Ben, czy mam iść na środek? No nie wytrzymam z tobą. Czy mam zaatakować Poco? Czy mam zaatakować Poco? Gościu, odpowiedz. No ty... Czy mam zebrać tego Power Cube'a? No nie, nie, pomocy, widzowie, pomocy. Okej. To może się spytajmy, czy mogę zniszczyć tamtą skrzynkę na dole, co była. No ale... Okej, czy mogę tą Rozę spróbować załatwić? Mogę czy nie? Szybko mów. No, mogę, dzięki, chodź tu, Roza.
Czy mogę zebrać te power cube'y? No nie mogę. Czy mam ją pokonać? Okej. No, szybko. Dawaj. Dzięki, Ben. Pierwszą gierkę wygraliśmy. Oczywiście dziękuję, Ben. No i lecimy z drugą gierką. Możesz nie gadać? <laughs> Dobra, na razie się rozłączę z tobą. I teraz będzie po mnie papugował.
Teraz będzie po mnie papugował.
Dobra, dzwonię do ciebie, Ben. Ben? Cicho bądź. Dobra. Jest, udało się. Ben, proszę, bądź cicho. Czy mam pokonać tego Colta? Jest, dziękuję, Ben. W tamtej grze byłeś niemiły, ale mam nadzieję, że teraz będziesz dla mnie miły. O, czyli będziesz. Okej, czy mam tego Daryla pokonać? No dziękuję. Tylko na początku muszę go znaleźć. Czy użyć super atak? Czy użyć super atak? Ataku na niego? Okej. Nie, Daryl! Okej, widzowie, chciałem takie dwie szybkie rundki zobaczyć z tym Benem, jak będzie, więc oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli będziecie chcieli więcej tych odcinków. A ty co jeszcze, Ben, od siebie powiesz? Powiesz, czy widzowie mają zostawić łapkę w górę i subskrypcję? Mają czy nie? Tak czy nie? No powiedz, tak mają czy nie mogą? No powiedz tak albo nie. A, czy w tej skrzynce będzie legenda? No odpowiedz, proszę. Czy w tej skrzynce będzie legenda? A czy widzowie powinni zostawić subskrypcję, łapkę w górę pod tym filmem? Czy mają zostawić suba i łapkę w górę? Mają czy nie? Mają czy nie? No <coughs> przepraszam.
Yes.
Mają? Jezu, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.